T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Panie trenerze, dzisiejszy remis chyba trzeba przyjąć z zadowoleniem.
Tak, mecz był ciężki. Boisko troszkę nie sprzyjało do, do naszej gry, bo było bardzo wąskie, więc ciężko było też tworzyć sytuacje, które my chcemy, więc cieszymy się z tego jednego punktu na koniec.
Przypominając sobie, jaka była nasza sytuacja przed startem sezonu, przypuszczał trener, że ta drużyna za szybko się pozbiera i na koniec rundy jesiennej będziemy tak no, dobrej, dobrej pozycji przed przerwą zimową.
No nie, nie zakładaliśmy, że będzie to aż tak wysokie miejsce. Kiedyś nawet jeden z kibiców powiedział, że jak będziemy w piątce, to, to będzie sukces. Te miejsce będzie wyższe, więc no jesteśmy zadowoleni.
Kończy się runda jesienna, ta ligowa, ale jeszcze nie udajecie się na urlopy. Jak one wyglądały najbliższe tygodnie?
Tak, trenujemy do, do trzynastego grudnia. siódmego grudnia mamy sparing z Warki Ornetowice i tam zagrają więcej te osoby, które mniej grały w lidze.
Czy już na tym meczu możemy się spodziewać jakichś zawodników, którzy będą kandydować do gry w Ruchu wiosną?
Myślę, że ktoś może się pojawić, aczkolwiek to będą dwie, trzy osoby, reszta, reszta to najwyżej wszyscy zawodnicy będą na początku stycznia.